Zawór I S O S I V czterysta jedenaście. Funkcja pięć na dwa monostabilny. Sposób powrotu. Powietrze plus sprężyna. Zgodność z I S O jeden. Szerokość czterdzieści milimetrów. Przepływ tysiąc sześćset litrów na minutę, pięć bar. Medium, sprężone powietrze i gazy obojętne. Ciśnienie od jeden przecinek pięć do dziesięciu barów. Zakres temperatur od pięciu do sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Czas reakcji trzydzieści milisekund, pięć bar. Częstotliwość pracy trzy cykle na sekundę. Smarowanie zalecane, stosować I S O V, G, trzydzieści dwa. Przesterowanie ręczne, przycisk.